Witam Was serdecznie w kolejnej, siódmej części kursu do matury podstawowej z matematyki. W tej części omówimy sobie następne zagadnienie, a mianowicie błąd bezwzględny i błąd względny przybliżenia. Wprowadźmy sobie na początku oznaczenia. Przez x oznaczmy sobie dokładną wartość, przez x0 oznaczmy sobie przybliżoną wartość pomiaru, przez delta x oznaczmy sobie błąd bezwzględny, a taką zwykłą deltą oznaczmy sobie błąd względny. Te oznaczenia, które ja tutaj wprowadziłem, są takie umowne, moglibyśmy je sobie oznaczyć jakoś inaczej, te cztery wartości, na przykład literkami A, B, C, D, jak komu wygodniej. Ja użyłem takich symboli, ponieważ one czasami pojawiają się w podręcznikach, w książkach, więc żeby nam się już jakoś opatrywały, żebyśmy się z nimi oswajali, dlatego ich użyłem. W naszych tablicach maturalnych nie mamy podanych wzorów na błąd bezwzględny oraz na błąd względny, dlatego warto zapamiętać te wzory, no bo gdyby trzeba było je użyć na maturze, to nie będziemy mogli ściągnąć z tablic maturalnych. Na szczęście oba wzory są dosyć łatwe w zapamiętaniu, są dosyć intuicyjne. Mianowicie błąd bezwzględny to jest po prostu różnica między wartością dokładną a wartością przybliżoną, czyli możemy sobie zapisać wzór na delta x, na błąd bezwzględny, że to jest różnica między tymi dwiema wartościami, czyli x minus x0. Oczywiście mogłoby się zdarzyć tak, że ta wartość przybliżona jest większa od wartości dokładnej i wtedy wyszłaby nam tutaj liczba ujemna. Żeby tego uniknąć, to po prostu dostawiamy tutaj kreski wartości bezwzględnej, które zrobią z tej różnicy wewnątrz zawsze liczbę dodatnią. Stąd też nazwa błąd bezwzględny, no bo bierzemy różnicę między wartością dokładną a przybliżoną w kreskach wartości bezwzględnej. Napiszmy sobie teraz wzór na błąd względny. Nasza delta to się równa po prostu błąd bezwzględny, czyli różnica między wartością dokładną a przybliżoną, czyli nasze delta x względem wartości dokładnej, czyli względem x. Czyli ten błąd względny mówi nam tak naprawdę, jak duży procentowo błąd popełniliśmy. Jaką część ten błąd bezwzględny stanowi naszej oryginalnej wartości. Także to jest do zapamiętania. No a teraz przećwiczmy sobie na jakichś przykładach właśnie, jak działają te wzory w praktyce. Weźmy sobie przykład pierwszy.
No i co my tu możemy sobie wziąć? Na przykład załóżmy, że mój wzrost to jest 195 cm, czyli wartość dokładna 195 cm, a ktoś na oko ocenił, że ja mam wzrost 2 metry, czyli ocenił, że mój wzrost, wartość przybliżona to jest 2 metry, czyli w centymetrach 200 cm. No i teraz pytanie, jak duży błąd bezwzględny i jak duży błąd względny popełnił? No to policzmy. Najpierw policzmy sobie delta x. Delta x to się równa. No i cóż, odejmujemy od wartości dokładnej wartość przybliżoną, czyli od 195 cm odejmujemy 200 cm. No i wychodzi nam wartość ujemna, minus 5. I tutaj widzimy, że rzeczywiście przydają się te kreski wartości bezwzględnej, ponieważ one zrobią nam tutaj z tej minus piątki piątkę. Zawsze błąd bezwzględny musi wyjść dodatni. Jeżeli byśmy byli sprytni, no to oczywiście możemy sobie tego x i x0 w naszym wzorze zamienić miejscami. I od x0 odjąć x, to wtedy od razu byśmy otrzymali piątkę. Jak widzimy, ta kolejność odejmowania wpływa tylko nam na znak liczby. Czyli jeżeli mamy podaną jakąś wartość dokładną i jakąś wartość przybliżoną, to żeby obliczyć błąd bezwzględny i już się nie paprać tutaj z tymi modułami, no to możemy od razu od wartości większej odjąć mniejszą i otrzymamy błąd bezwzględny. To jest taka droga na skróty, którą czasami można zastosować, tak jak w tym przypadku można byłoby od razu od 200 odjąć 195 i otrzymalibyśmy nasz błąd bezwzględny, no ale czasami nie da się tego zrobić, albo gdy liczby są takie, że nie widać na oko, która jest większa, która mniejsza, na przykład jak zawierają jakieś pierwiastki, albo też gdy zadanie polega na tym, że trzeba obliczyć na przykład dokładną wartość, mając błąd bezwzględny i wartość przybliżoną. Może nawet za chwilę zrobimy sobie taki przykład, to zobaczycie, o co mi chodzi. No dobra, mamy obliczony błąd bezwzględny, no to jeszcze obliczmy sobie błąd względny, czyli delta w tym przykładzie jest równa błąd bezwzględny, czyli nasze 5 dzielimy przez wartość dokładną, czyli przez 195, to się równa, możemy jeszcze skrócić, podzielić przez 5 licznik i mianownik, wyjdzie 1 dzielone na 39. 1 39, tyle wynosi błąd względny. Bardzo często zdarza się, że błąd względny jest wyrażany w procentach. Jeżeli od nas tego oczekują, podają nam w treści polecenia, że mamy podać błąd względny w procentach, to oczywiście ten końcowy wynik zamieniamy na procenty znanym sposobem, po prostu mnożymy wynik, czyli liczbę, którą chcemy zamienić na procent, razy 100%. To wychodzi w tym przypadku 139 Procenta. Jeżeli nie chcemy zostawiać w takim ułamku niewłaściwym, to możemy wyciągnąć całość przed. 2 razy 39 to 78, czyli zostaną jeszcze 22 39. W takim ułamku mieszanym zapisujemy nasz procent i tyle procent wynosi nasz błąd względny. Czyli albo tak, albo tak, w zależności od tego, jak mamy w poleceniu, możemy wyrazić błąd względny. Natomiast błąd bezwzględny zawsze wyraża się jako konkretną liczbę, no bo to jest konkretna różnica między wartością dokładną a przybliżoną. No dobra, no to to był pierwszy przykład. Jeszcze zróbmy sobie drugi przykład, może coś innego, no bo jeżeli mamy podane te dwie wartości, no to ze wzorów już wiemy, jak liczyć. Tu się nic nie da bardziej skomplikować, można byłoby dać gorsze liczby, żeby były gorsze rachunki, no ale chyba nie o to tutaj chodzi. Ważne, żebyśmy zrozumieli całą ideę, jak się liczy te błędy. No i cóż my tu możemy sobie wziąć w tym przykładzie drugim, żeby było nieco inaczej. Możemy sobie wziąć coś takiego, że załóżmy, że wartość przybliżona, czyli x0 jest równa powiedzmy 20, a błąd bezwzględny, czyli powiedzmy delta x jest równa 3. No i musimy obliczyć, ile jest równa wartość dokładna, czyli nasz x. Jak to zrobić? Oczywiście można zrobić ze wzoru, podstawić sobie do tego wzoru pod delta x to, co mamy, pod x0 to, co mamy, wyjdzie nam równanie z wartością bezwzględną ze względu na x do rozwiązania. Nic specjalnie trudnego, da się to zrobić, ale można postąpić sprytniej. Jeżeli wiemy, że wartość zmierzona to 20, a błąd bezwzględny, czyli różnica między wartością dokładną a zmierzoną to 3, to znaczy tylko jedno, że z tego wynika, że nasz x może być równy albo o 3 więcej niż wartość zmierzona, jeżeli błąd popełniliśmy z niedomiarem, czyli 20 plus 3 to będzie 23, lub nasz x jest o 3 mniejszy niż wartość zmierzona, czyli 20 minus 3, 17. Takie rozwiązanie to jest takie czysto na logikę, zastanowić się chwilę na spokojnie, co się kryje za tymi symbolami. Wartość przybliżona jest równa ileś, różnica między wartością tą przybliżoną, zmierzoną, a dokładną jest równa 3, czyli ta dokładna wartość musi być albo o 3 większa od zmierzonej, albo o 3 mniejsza. Jeżeli jest o 3 większa, to jest równa 23, jeżeli jest o 3 mniejsza, jest równa 17.
W zadaniach tego typu bardzo często mamy powiedziane, że przybliżenie wykonano z niedomiarem lub z nadmiarem. Jeżeli to było przybliżenie z niedomiarem, to znaczy, że x jest większy, wtedy byłoby 23. Jeżeli wykonano przybliżenie z nadmiarem, to znaczy, że x jest mniejszy, czyli wtedy byłoby 17. W zależności od tego, jakie to słowo kluczowe, niedomiar, nadmiar mamy podane w treści zadania, to albo będzie jedna odpowiedź, albo druga. No i tak jak sobie powiedzieliśmy, również do tego wyniku możemy dojść ze wzoru. Gdybyśmy sobie tutaj podstawili, napiszmy naszą wartość bezwzględną, x minus x0 to było 20, to się równa delta x, to się równa 3, to po prostu mamy takie równanie z wartością bezwzględną do rozwiązania. Je się rozwiązuje tak, że to, co mamy pod wartością bezwzględną, może być równe albo 3, albo minus 3, żeby ta równość zachodziła, czyli x minus 20 jest równe 3 lub x minus 20 jest równe minus 3. No i z pierwszego wychodzi, że x jest równe 3 plus 20, czyli 23, lub z drugiego x jest równe minus 3 plus 20, czyli 17. Czyli dokładnie to samo, co tutaj tak zgadując trochę na logikę, odgadliśmy od razu, ile ten x może być równy. No i żeby obliczyć teraz błąd względny, gdybyśmy tu jeszcze mieli w naszym poleceniu, żeby dodatkowo obliczyć błąd względny, no to tutaj już niestety musielibyśmy wiedzieć, która z tych dwóch wartości jest prawdziwa. To znaczy, czy to było zmierzone z niedomiarem, czy z nadmiarem. I jak już byśmy wiedzieli, no to wtedy po prostu podstawiając do tego wzoru 3 podzielić przez odpowiednią z tych wartości, by nam wyszła delta. Także jak widzicie, za pojęciem błędu bezwzględnego i względnego nie kryje się nic strasznego. Dosyć często teraz na maturze zdarza się, że pojawia się błąd względny lub bezwzględny albo w zadaniu zamkniętym za jeden punkt, albo w zadaniu otwartym za dwa punkty, czyli warto to pamiętać, bo można dosyć łatwo zdobyć właśnie jeden bądź dwa punkty na maturze. W ramach treningu możecie sobie jeszcze przerobić zadania i przykłady ze strony, do której link podam w opisie tego filmu, do strony z błędem względnym i bezwzględnym. Tam jeszcze sobie będziecie mieli kilka zadań do przećwiczenia. Możecie sprawdzić, czy umiecie rozwiązywać zadania tego typu. No a w tym nagraniu to chyba byłoby na tyle. Także dziękuję za uwagę i pozdrawiam serdecznie.